Mój znajomy opowiadał mi kiedyś o pewnym człowieku, który za wszelką cenę chciał mieć z nim relację. Tej relacji w pewien sposób wymagał albo próbował ją, ją wymusić, przekraczając granice tego mojego znajomego. I myślę, że każdy z nas odnajdzie takich ludzi, którzy gdzieś są tak bardzo głęboko zranieni, że próbują się z kimś zaprzyjaźnić za wszelką cenę, tak naprawdę poszukując jakiegoś potwierdzenia samych siebie, poszukując mm, własnego poczucia, poczucia wartości. Po prawdzie jest też tak, że taki zraniony człowiek jest też w każdym z nas. I myślę, że odnajdziecie się w tym w jakiś sposób i też y, próbujemy poszukiwać swojej wartości w różnych relacjach, bo jest trochę tak, że życie polega na tym, że jesteśmy kochani, a bycie kochanym polega na tym, że jesteśmy przyjmowani, więc jeżeli nie jesteśmy przyjmowani, to możemy powiedzieć, że nie żyjemy, że nie jesteśmy kochani i dlatego tak bardzo nam o tym, na tym, na tym zależy. Sam mogę ze swojego życia um, albo sam mogę w swoim życiu wskazać bardzo wiele takich, takich sytuacji, kiedy bardzo zależało mi na tym, żebym był przez kogoś przyjętym. Kiedy w jakiejś relacji z takim czy z innym człowiekiem widziałem, nie wiem, swoją wartość, widziałem życie, widziałem jakieś budowanie własnej, własnej tożsamości. Tego typu poszukiwania zazwyczaj kończą się takim żałosnym poczuciem, dlatego że drugi człowiek w tym momencie, kiedy poprzez to zranienie poszukujemy w nim jakiegoś poczucia własnej wartości, czy dzięki niemu próbujemy to poczucie własnej wartości budować, no to to jest trochę <laughs> niewłaściwe rozłożenie akcentów. Drugi człowiek nie jest Panem Bogiem. Nie mogę klękać w ten sposób przed drugim człowiekiem, próbując po prostu odnaleźć, odnaleźć samego siebie. I jesteśmy w ten sposób zranieni. To są sytuacje, o których trochę mówi dzisiejsza Ewangelia, ponieważ Pan Jezus wypowiada takie słowa, że jeżeli ktoś kocha ojca lub matkę bardziej niż jego, to nie jest go godzien. Jeżeli ktoś kocha syna albo córkę bardziej niż jego, to tak samo nie jest go godzien. Sytuacje, kiedy jesteśmy zranieni i poszukujemy właśnie wszystkiego tego, czego nam potrzeba w relacji z drugim człowiekiem, to są sytuacje, w których trochę za mało kochamy Jezusa.
To są sytuacje, w których innych ludzi kochamy bardziej niż Jego, bo wybieramy innych ludzi zamiast Jezusa, który chciałby nas obdarzyć, obdarzyć tym wszystkim. I Jezus dobrze wie, że poszukiwanie życia w ten sposób tego życia nie przyniesie, dlatego wypowiada dzisiaj takie bardzo trudne słowa. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swoje życie z mego powodu, znajdzie je. Czyli Jezus mówi, że jeżeli tam będziemy poszukiwać życia, to stracimy to życie, które mamy tutaj, a jeżeli stracimy takie poszukiwanie życia, to możemy to życie zyskać. I Jezusowi bardzo na tym zależy, żeby nas nawrócić, żeby odwrócić nas od poszukiwania życia tam, tam gdzie go nie ma. Powstaje w takim razie pytanie, gdzie mamy szukać tego życia. I wydaje mi się, że tutaj z pomocą przychodzi właśnie drugie czytanie z listu do Rzymian. I na samym początku Paweł pyta, czy nie wiecie, że my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć? Czy nie wiecie? To pytanie, jak dla mnie, przedstawia się jako taka próba otrzeźwienia tych ludzi, do których Paweł mówi. On tak jakby próbuje im przypomnieć, że przecież zostali zanurzeni w śmierci i w zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Yy, próbuje im przypomnieć o ich własnej wartości, próbuje im przypomnieć o tym, jak bardzo są ważni dla Jezusa, yy, jak dużo dla Niego znaczą, że Jezus ofiaruje za nich swoje życie. I w tym kontekście przypomniały mi się też słowa, które w brewiarzu są czytane w jednym z responsoriów po czytaniu świętego Tomasza z Akwinu. O zadziwiająca i wspaniała uczto, tak jest zatytułowane to czytanie. Natomiast tym, w tym responsorium padają właśnie takie słowa. Aby się nie rozdzielić, jedzcie ciało, które was jednoczy. Aby nie zwątpić o swojej wartości, pijcie krew, która jest ceną waszego zbawienia. Czasem zachowujemy się tak, jakbyśmy zapomnieli, że Jezus nas kocha. Czasem za, zachowujemy się tak, jakbyśmy nie pamiętali o tym, że bierzemy udział w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, a wszystko to się dzieje ze względu na wielką wartość, którą każdy z nas, każdy z nas ma w oczach Pana Boga.
I teraz um, Jezus podpowiada nam też przez to dzisiejsze słowo, gdzie możemy tej swojej um, wartości szukać. Jego, nasza wartość, nasza wartość oparta jest przede wszystkim na Jego wierności. I o tym mówi dzisiejszy psalm, że Bóg jest po prostu wierny. Bóg jest wierny tej swojej decyzji, żeby powołać każdego z nas do istnienia, a to jest związane z tym, że Bóg jest wierny temu, że będzie nas kochał, bo po to nas stworzył i udowadnia, no, udowadnia to, tak jak powiedzieliśmy, chociażby przez to, że oddaje za każdego z nas życie swojego Syna. Ale są też w tym psalmie takie słowa: błogosławiony lud, który umie się cieszyć i chodzi, Panie, w blasku Twojej obecności. Cieszą się zawsze Twym imieniem. Ty jesteś blaskiem ich potęgi. Tutaj myślę sobie o adoracji Najświętszego Sakramentu, o blasku, który dociera do nas właśnie w tym momencie, ale również o relacji, po prostu o relacji z Bogiem, o spotykaniu się z Nim tak, jak spotykał się z Nim Mojżesz w całej prawdzie. Twarzą w twarz możemy rozmawiać z Bogiem, możemy doświadczać tego, że bardzo Mu na nas zależy, przemieniać swoje życie, ugruntowywać się w tym poczuciu własnej wartości, tak żeby nie poszukiwać Go pośród innych ludzi. A co w takim razie z innymi ludźmi i jak właśnie traktować te, te relacje z nimi? Dopóki jest tak, że zależy nam za bardzo na relacjach z ludźmi, Pan Bóg pewnie będzie próbował te relacje ograniczać, po to, żebyśmy się nauczyli tego, gdzie jest źródło. Po to, żebyśmy nigdy nie upatrywali źródła, źródła miłości w innym człowieku, bo to jest zgubna droga. O tym już, już powiedzieliśmy. Ale w momencie, kiedy człowiek pozwoli przekonać się Panu Bogu, jeżeli człowiek pozwoli <laughs> Panu Bogu, żeby przekonał go do tego, że jest warty Jego miłości i przestanie poszukiwać tej miłości albo źródła tej miłości w innych ludziach, to będzie się pomału uczył, czy każdy z nas będzie się pomału uczył tego, że relacje możemy przyjmować w wolności od Boga, bo w tym pierwszym przypadku chcemy je brać. A wtedy, kiedy pozwolimy Bogu na to, żeby zaspokoił nasze serce, to otwiera się przed nami niezwykła przestrzeń wolności, w której nie muszę już brać niczego od drugiego człowieka, ale mogę go przyjąć, bo może być tak, że Bóg chce mi dać tego człowieka.
Na różne sposoby. Słyszymy dzisiaj na przykład o Szunemitce w, przy, w pierwszym, w pierwszym czytaniu. I ona dba o proroka Elizeusza, a on odwdzięcza się w jej w bardzo ciekawy sposób, zastanawia się, co może dla niej zrobić. I ciekawe jest to, co robi, bo wypowiada słowa, że za rok o tej porze będzie pieściła syna. Ale ona go przyjmuje. Ona go przyjmuje jako dar od Boga, jako człowieka, który przychodzi od Boga, chce zadbać o jego, o jego potrzeby. Bardzo piękna postawa, ale również w tej dzisiejszej Ewangelii, zaraz po tych trudnych słowach, które Jezus wypowiedział, że każdy, kto chce znaleźć swoje życie, straci je, a kto chce, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je, to tutaj padają takie słowa: kto mnie przyjm- kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. I to jest właśnie to słowo przyjmowania. Nie biorę, nie klękam przed drugim człowiekiem, błagając go o to, żeby chciał się ze mną zaprzyjaźnić, bo jest tylko jeden Bóg, przed którym należy klękać. Co ciekawe, Bóg chce nas zawsze podnosić. Bóg chce nas podnosić, Bóg przywraca nam godność. I, i robi to właśnie po to, żebyśmy nie musieli przed nikim klękać, o nic się prosić, ale przyjmować innych ludzi jako, jako dar. Ale właśnie potrzeba tego, żeby nawrócić swoje serce do Boga i właśnie w Nim upatrywać jedyne źródło miłości. I to jest niezwykła perspektywa wolności i oby nam się tak stało.